Jesteśmy z Andrzejem i ja do Andrzeja mam podstawowe pytanie. Co robisz w firmie De Heus?
Ja w firmie De Heus jestem przedstawicielem, obsługuję fermy indycze, odpowiadam za obsługę tych ferm, zamawiam dla nich paszę.
Czyli takie, powiedziałbym, że podstawowe tematy, ale długo już tutaj pracujesz?
Pracuję tutaj 12 lat.
Szmat czasu. Jeśli gdzieś pracujesz 12 lat, to znaczy, że to jest dobra firma.
Chcesz powiedzieć, że to za długo?
<laughs> Nigdy w życiu w jednym miejscu nie wytrzymałem 12 lat.
<laughs> Okej, a mi się udało.
Powiedz mi, co jest oznaką, że indyk jest dobry? Jakby, co musi jeść?
No przede wszystkim musi jeść dobrą paszę, musi być też dobrze zarządzany na fermie, czyli zagęszczenie tej fermy nie może być zbyt duże, zdrowotność stada musi być dobra. To cały ogół takich warunków zootechnicznych.
Bo z tego co wiem, to indyk jest o tyle fajnym ptakiem, z tych nielotów oczywiście, że on nie jest w stanie zjeść byle czego i to jest bardzo zdrowe mięso. Ja przy okazji powiem, że to jest jedno z tych takich mięs, które bardzo lubię, ze względu na fakt, że jego jest dużo. I ono jest faktycznie fajne. Trzeba je potraktować z należytą starannością, ale jeśli dobrze się je przyrządzi, to ono bardzo oddaje. I rozumiem, że wy dbacie o to, żeby to mięso było faktycznie najwyższych lotów.
Oczywiście mówi się, że indyk jest takim arystokratą, że on nie zje byle czego, on no, po prostu musi być dobrze zarządzany, dobrze karmiony, dobrze obsługiwany, no i wtedy odda to w swoich walorach, myślę, smakowych. A ty co uważasz w indyku za najlepsze jako w mięsie?
Mięso z uda oczywiście, bo faktycznie większość ludzi zna, bo to na dwojako w ogóle mogę odpowiedzieć, bo chyba teraz, przepraszam, ale po czasie zrozumiałem pytanie, więc najpierw pójdę w tą swoją stronę. Większość ludzi obsługuje mięso pod tytułem filet, pierś z indyka. Ja bardzo lubię udo, ale to, co najbardziej właśnie szanuję w indyku, to fakt, że moja babcia, bo jestem ze wsi, bardzo lubię to podkreślać, moja babcia właśnie przekazała mi tą wiedzę, że indyk to jest zdrowy ptak. I idąc w indyka, idziesz po prostu w te właściwości prozdrowotne.
No ja też tak uważam, tylko dużo osób jako konsumentów, nawet moja żona, tak, mówi, że indyk jest to ciężkim mięsem do przyrządzenia. Znacznie łatwiej się przyrządza mięso z brojlera kurzego.
Tak, ale tu już mogę powiedzieć, że postaram się dzisiaj udowodnić. Tobie już po raz drugi, bo w tamtym tygodniu się widzieliśmy.
Wiem, bo nawet żonie mówiłem, że nie jadłem takiego dobrego mięsa, które było soczyste, smaczne, a przede wszystkim soczyste, tak? Bo wiele osób chyba tego indyka jednak potrafi przesuszyć. No i to jest taki wiór, jakby, nie wiem, leżał ugotowany, ale już 3 dni w lodówce i po prostu był odgrzewany, tak?
To w tamtym tygodniu byliśmy w stylu azjatyckim, teraz polecimy do Ameryki Środkowej, zrobimy to po meksykańsku, trochę nawet w stylu kuchni Tex-Mex. Ja tobie dziękuję. Nie przedłużam, lecimy dalej.
Ja tobie również. Najlepszego.
Dzięki wielkie.